Wszystkiego najlepszego, Albert, jeszcze raz.
Dziękuję.
25, a tutaj młodszy przedstawiciel, 19.
Tak.
Dlaczego macie w tym samym czasie te urodziny?
No tak się złożyło, no.
A podobno jeszcze Aydin ma dzisiaj, prawda to? Wiecie coś na ten temat?
A nie wiem.
No, Aydin też coś mi...
To sprawdź go, nie?
Coś mi mówiła Natalia, że trójka powinna mieć z was. Tylko że jednego nie będzie.
Nie przysłał nam prezentu. Aydin, gdzie są cukierki dla dorosłych za urodziny?
O ile je masz?
No, ja mówię do Aydina, nie?
O ile ma urodziny.
A, o ile ma urodziny? No. To ma urodziny czy nie ma?
Przyjechał autobus. No to wsiadamy. O, witam serdecznie.
Powitać, a co tak długo cię nie było?
A jak byłem? Byłem. Tylko nie byłem w Szczecinie. A tak to jest. Nie ma.
Siema.
Nie mam ręki. Czekaj.
Nie ma.
Cześć. Nie mam ręki. Wyprostuj się.
No ciężko.
<laughs> Moi drodzy, test. O. Makaron.
Better do. What is that the policy?
Lepszy jest, lepiej broni dołem.
I think you should shoot góra. Yeah? See here it's always going a little bit down. Is the first one here?
Yeah, this game yes.
Ah, that was before it.
Samo miasto Zabrze akurat mi się nie podoba, bo już miałem okazję odwiedzić.
A co tam robiłeś w tym Zabrzu?
Byłem na Mistrzostwach Polski u brata, na finałach.
Twój brat gra w piłkę ręczną?
Tak.
Ile ma lat?
Jest 3 lata młodszy ode mnie.
Ile?
3 lata młodszy ode mnie, 16 lat ma.
I w jakiej drużynie gra?
W drugim zespole Vive.
W drugim już?
Tak.
Ile ma wzrostu?
1,93 m.
To niski.
No, przy mnie niski.
<laughs>
Wiesz co go czeka?
Co?
Po meczu?
Co?
Nie wiesz?
Nie.
To zapytaj się kapitana z tyłu.
Patryk Małecki kazał mi się zapytać, co czeka Alberta po meczu?
Alberta?
No.
Co czeka Alberta po meczu?
Takie pytanie mi zadał Patryk Małecki. Zapytaj się kapitana, bo tam z tyłu siedzi, co czeka Alberta po meczu.
No przede wszystkim tutaj wszystkiego najlepszego, Albercik, z okazji urodzin.
To ja zapytam
Zdróweczka, formy.
Słyszysz?
Słyszę, słyszę, ładnie.
I dla Pioruna, bo też ma dzisiaj.
Tak.
No co czeka Alberta? Co czeka Alberta po meczu?
Radość po wygranym meczu.
Czekaj, Albert.
Ja wiem, o czym mały myśli, ale ten jeden warunek już, wiesz, został powiedzmy spełniony.
Albert na łyso się obcina podobno po meczu.
Nie, ja nie, ale mamy tutaj dwóch takich gagatków albo trzech. Gdzie jest jeden z nich?
Jedziemy po 3 punkty, nic innego nie przyjmujemy do wiadomości.
Witam, witam serdecznie. Dlaczego?
Cześć.
Witam, witam, witam.
Idziemy powalczyć. <laughs> Zdziwieni? <laughs> Po Szczecinie chyba nie. <laughs> Jest większa załoga, tam jedzie nas trochę więcej, także tylko samochodami tam.
Zająć miejsce na hali. O, jaki klasyk.
Presja trochę, nie? Teraz.
Presja?
No.
Nie, zero presji.
<laughs> No ale Kibice mówią, że nie przyjmują nic innego jak zwycięstwo.
Lepiej, lepiej. Lepiej dla nas, bo
No liga się ciekawa zrobiła, bo wczoraj takie wyniki dość niespodziewane.
zawodnicy, jak nasi kibice jadą na wyjazd, to zawodnicy miejscowi są w szoku wtedy i oni gorzej grają wtedy.
Tak, tak.
No nasi też są w szoku.
Zanim dojdą do siebie, to jest już
Nie, nasi już nie są w szoku.
Po Szczecinie już wiedzą, że się mogą wszystkiego spodziewać.
Po Szczecinie już
spodziewać.
Jadę do piłki. Właśnie. Ładnie.
Co się tak zgrywasz, chłopie? Najpierw
Mam dobry humor.
Nagrałem sobie jakieś przytulaski z tym. Z Kubą.
Trzeba mieć dobry humor przed meczem.
No i dobrze, nastawienie.
I oby był po meczu tak samo.
Gdzie? O, nie ma nikogo w kolejkach, to znaczy, że wszyscy zdrowi.
Wszyscy zdrowi, popatrzcie, ja się nudzę, mogę się położyć. I teraz ja odpoczywam, za pół godziny będziemy wychodzić.
O, jest, jest.
O, to jest taka praca. O nie, no pojawił się, no dobra.
Jest, zgłosił się.
Jak już jest jakiś, no to...
Radek, nie męcz Nie męcz.
Co? Prawda, że twój tata dołączył do fanklubu?
Tak, pozdrawiam tatę.
Ktoś mi mówił właśnie, to słyszałem przed chwilą. Że coś na zdjęciu jest widoczny.
No jest, jest. Jest, jak najbardziej, tak.
Yeah? Stabila team. But we go in game today for 3 punktów. Yeah? We go to get 3 punkty. Share, pozycja. Pozycja, agresywna, nie ma blok. Only here, okay, shoot, albo here, podanie. Start to samo, mroso, mroso, here, mroso. But we also try to maybe do shoulder call. 60 minut 5 to
Ej.
No!
Lokalne media zabrzańskie?
Tarnowskie.
Tarna...
Z Manchesteru.
Z Liverpoolu.
Tak jest, tylko z Manchesteru.
Prawie jak w Tarnowie, nie?
Tak, ładnie. Mały jest kibicem zagorzałym.
Ludzie z Tarnowa, wszyscy z Tarnowa, o proszę. Tak jest. Kolejni ludzie z Tarnowa. No i nawet fotografia.
<laughs>
Nagraj to, nagraj!
Dobra, chłopaki, dobre walczysz. Fight. Okay, start. Second half is not so good, but 60 minutes is counting. So it's very good walczysz and fight.
Już mam tak głos zjechany, że nie mogę gadać, nie?
Spodziewałeś się, że będziesz bohaterem ostatniej akcji meczu podstawowego w swoim byłym klubie i to jeszcze doprowadzając do tego, że w karnych
Nie, powiem ci tak, dla mnie nie było ważne, kto tą bramkę ostatnią zdobędzie, padło na mnie, Joszy podał do mnie, widziałem bramkę, widziałem kawałek przestrzeni między dwoma obrońcami i po prostu tam rzuciłem.
Mówiło się w kuluarach, że jest szansa na zwycięstwo. No i...
Ale w każdym meczu jest teraz szansa na zwycięstwo, tak jak już mówimy, że ta liga jest wyrównana i każdy przeciwnik może z każdym powalczyć, każdy może postawić się nawet mocniejszemu rywalowi i no my dzisiaj to pokazaliśmy, że nawet w ciężkich okolicznościach, gdzieś w 55 było -4, potrafiliśmy wyjść z tego.
Jak się tutaj grało?
Jak się grało? Zakończyło się to przyjemnie, <laughs> a jak się grało? Normalnie, normalnie, tak jak, wiesz, tak jak na każdej innej hali.
To jedziemy?
No jak? Oczywiście. Powiedziane to zrobione.
Tak?
Co? Nie. Do końca.
Ale wyglądasz tak
Do końca, no gdzie?
Gdzie to tyle wystarczy? Co ty?
No patrz, wiesz jak
Oni tak jakby byli zaskoczeni.
No bo on cały mecz szedł do środka, no.